Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.
Ostatnio, głosząc rekolekcję w Toruniu, podeszła do mnie jedna pani i pyta: ksiądz Mateusz? Mówię, że tak. Ksiądz Mateusz Szerszeń. W rzeczy samej. Wie ksiądz co? W internecie ksiądz lepiej wygląda. Tak to rozpoczynałem rekolekcję w Toruniu. A dzisiaj pierwszy dzień rekolekcji zakonnych dla sióstr świętego Michała Archanioła. Konstytucje i statuty zgromadzenia. Mała książeczka, niczym Janowy zwój z Apokalipsy, który trzeba połknąć. Potrafi wzbudzić słodycz w ustach, ale potrafi też być gorzki. Święta myśl z mądrości sióstr, które chciały być wierne Ewangelii i charyzmatowi. Konstytucje to praktyczny środek do realizacji Ewangelii jako siostra świętego Michała Archanioła. Konstytucje mają niebagatelny początek. We wskazaniach ojca założyciela czytamy takie zdanie. Podjęcie krzyża Chrystusowego, czyli trzymanie na wodzy i niepopuszczenie cugli naszym skłonnościom i żądzy, stosownie do nakazów prawa Bożego i do prawideł zdrowego rozumu oraz wierne spełnianie obowiązków, czyli pracę, podnoszę wysoko do godła i do sztandaru, pod którym będziemy walczyć i działać nie tylko słowem żywym i pismem, lecz czynem i całym życiem. Podjęcie krzyża Chrystusowego to punkt wyjścia naszych rekolekcji. Kto nie podejmie krzyża, nie jest godzien Jezusa, nie jest godzien bycia zakonnikiem. Jeżeli ktoś nie chce podjąć krzyża albo spodziewa się czegoś innego niż krzyż, to źle wybrał. Biskup Fulton Sheen zapisał takie słowa: Niech nikt nie sądzi, że Kalwaria zdarzyła się dawno temu i dlatego nie dotyczy nas bardziej niż jakiekolwiek wydarzenie w przeszłości. Kalwaria jest obecna w każdym miejscu i w każdym czasie.
A zatem Kalwaria będzie obecna także w naszym życiu zakonnym. Nie uciekniemy od niej. To od niej wszystko się zaczyna. A podjęcie krzyża, jak mówi ksiądz Markiewicz, ma być naszym godłem i sztandarem. Konstytucje nie rozpoczynają się od Bożego Narodzenia, nie rozpoczynają się od stworzenia świata, nawet nie rozpoczynają się od zmartwychwstania, ale od krzyża. Bo kiedy myślimy o naszym życiu zakonnym i o tym, co znaczy być Michalitą lub Michalitką, to mamy mieć przed oczami krzyż Pana Jezusa. Jeśli ktoś spodziewa się w zakonie czegoś innego niż krzyż i Kalwaria, to źle wybrał. Dalej w konstytucjach czytamy wskazania matki Anny Kaworek, czcigodnej służebnicy. Otóż matka Anna mówi, że dzisiaj stoimy na fundamencie Kościoła. Co to znaczy? To znaczy, że zakon jest częścią Kościoła, że zgromadzenie nie działa na własną rękę, że nie wolno nam przekroczyć tej zasady ani o krok w lewo, ani o krok w prawo. Wierność Kościołowi opłaci się. Daje to też taką myśl, którą widzimy w życiorysie wielu świętych. Ksiądz Dolindo, ojciec Pio, siostra Faustyna. Czasami osąd Kościoła może być bardzo surowy. Moglibyśmy nawet powiedzieć, że niesprawiedliwy. Ale stanie na fundamencie Kościoła jest gwarantem tego, że wypełnimy Ewangelię Chrystusową. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku, kiedy nastąpiła kasata zakonu jezuitów, zakon liczył ponad dwa tysiące trzysta członków. Mieścił się w pięćdziesięciu sześciu kolegiach, dwudziestu rezydencjach, posiadał sześćdziesiąt pięć stacji misyjnych. Kiedy papież Klemens ogłosił dekret o likwidacji zakonu, zarząd zgromadzenia pobiegł do generała i mówi mu: trzeba coś robić, zakon ginie, co teraz będzie z nami, z dobytkiem, z dziełami, które prowadzimy, przecież to jest wbrew Ewangelii. Generał im powiedział wtedy tak: zabraniam wam nawet kiwnąć palcem w tej sprawie. Decyzja papieża jest dla nas ostateczna, bo mamy trwać na fundamencie Kościoła. Bezwzględne posłuszeństwo, wierność Kościołowi. Odnowione konstytucje są punktem wyjścia do odnowy życia zakonnego, które bez wątpienia przeżywa dzisiaj kryzys na różnych płaszczyznach. Brak powołań, odejścia, nieposłuszeństwo, nadużycia władzy, niewiara, bogactwo, zeświecczenie. To wszystko świadczy przeciwko życiu zakonnemu.
A jeżeli zakon w przeciągu stu lat, o tym mówią wielcy historycy Kościoła, nie zreformuje się, to umrze z braku powołań. Ale każda prawdziwa reforma, szczególnie reforma w Kościele, musi zaczynać się od reformy ducha, zmiany myślenia, nawrócenia. Dlatego sięgamy do źródeł życia zakonnego. Dlatego nasze rekolekcje będą czasem spotkania ze Słowem Bożym i odkryciem znaczenia słów zawartych w konstytucjach i statutach. Dlatego bardzo Was proszę, drogie siostry, abyście dzisiaj w ramach czytania duchowego przeczytały z Waszych konstytucji wskazania ojca i matki, ojca założyciela i matki współzałożycielki. Na stronie dziesiątej Waszych konstytucji czytamy takie zdanie. Musimy brać zasady postępowania z Ewangelii. A zatem także na rekolekcjach musimy wypełnić to zalecenie. Pierwsza konferencja będzie konferencją biblijną, sięgnięciem do Ewangelii. Druga natomiast będzie konferencją ascetyczną, w której zaczerpniemy z mądrości waszych konstytucji i statutów. Dzisiaj chciałbym zaproponować Wam w ramach pierwszej medytacji fragment z Ewangelii Świętego Mateusza. Są to wersety od pierwszego do dwunastego. To Ewangelia ośmiu błogosławieństw. Czytamy w niej następujące słowa. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną spra- sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni będą Boga oglądać. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie.
Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was, i gdy z mego powodu mówią kłamliwe wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. W ramach tej medytacji zamknijmy nasze oczy, wejdźmy na górę. Widzimy Jezusa, uczniów, tłum. Wczuwamy się w tę sytuację. Kim jestem? Jednym z obserwatorów? Stoję w tłumie. A może jestem jednym z uczniów Jezusa? Być może stoję najbliżej Jego osoby. Jak wygląda otoczenie, w którym znajduje się Jezus? Jak zachowują się ludzie? Kto Go słucha? Kto patrzy na Niego? W Ewangelii czytamy, że Jezus otworzył swoje usta. Otwarte usta Jezusa. To nimi Jezus całuje grzeszników. To przez nie posyła nowego ducha. Z tych ust wychodzi miecz i słowo odkupienia. To święte usta chcą być słuchane i całowane. Pewien zakonnik chodził w nocy do tabernakulum i całował drzwiczki, za którymi ukrywał się Jezus. Pocałunek Jezusa. Czy ja też zdobędę się na taki pocałunek? Czy będzie on pocałunkiem miłości? A może będzie pocałunkiem Judaszowym, pełnym zdrady? Jezus zaczyna swoje nauczanie i w pierwszym błogosławieństwie mówi: błogosławieni ubodzy w duchu. Błogosławieństwo ubóstwa. Ubogi wszystko ma u Boga. To nie tylko nieposiadanie, ale przede wszystkim zaufanie, że ktoś nieustannie się o mnie troszczy, że nie jestem samowystarczalny. To ubodzy okazują się właścicielami królestwa. Gdy bieda włazi drzwiami, miłość wlatuje oknem. Przecież historia naszych zgromadzeń też to potwierdza. Pierwsze siostry na pewno żyły w biedzie. Bieda właziła drzwiami, ale miłość wlatywała oknem. Czy one kochały mniej? Nie, wszystko wskazuje na to, że one kochały bardziej. Czasami bieda okazuje się błogosławieństwem, błogosławieństwem, przez które miłość wlatuje do naszych domów.
Idźmy dalej. Błogosławieni smutni. Są dwa rodzaje smutku. Z powodu grzechu i z powodu niesprawiedliwości świata. Życie zakonne też bywa smutne z tych dwóch powodów. Ten smutek jest jednak zapowiedzią radości. Warto sobie to uświadomić. Ile łez zostało wylanych w naszych kaplicach zakonnych? Ile łez zostało wylanych w tej kaplicy? Każdy z nas przynajmniej raz w życiu płakał w swojej kaplicy zakonnej. Płakał na pewno ksiądz Markiewicz, płakała matka Anna. Błogosławione łzy, łzy miłości. Warto w tym miejscu też powiedzieć, że jest na świecie taki rodzaj smutku, którego nie można wyrazić łzami. Nie można go nikomu wytłumaczyć. Nie mogąc przybrać żadnego kształtu, osiada cicho na dnie serca, jak śnieg podczas bezwietrznej nocy. Każdy z nas nosi w sobie jakiś smutek. Może martwimy się o to, co dzieje się w naszych rodzinach. Być może zdrowie nam nie dopisuje. Być może jest tak, że moje oczekiwania w zakonie się nie spełniły. Wreszcie błogosławieni są cisi, czyli łagodni. Łagodność jest objawem Bożej obecności, która przychodzi łagodnie jak do Eliasza. Mamy leczyć ludzi łagodnością, dobrem odpłacać za zło. Świętego poznaje się po łagodności, po tym, jak się uśmiecha, jak mówi. Szczególnie w zakonie jest to łatwo zweryfikować. Świętym jest ten, kto łagodnie traktuje słabszych od siebie, czyli z jednakową estymą i z jednakowym współczuciem traktuje najmłodszą nowicjuszkę i najstarszą współsiostrę. Ten jest święty, nie ten, który boi się mocnych, ale ten, który z łagodnością i miłością traktuje słabszych od siebie. Zresztą sam Pan Jezus powiedział: uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. W zakonie trzeba przestawać z ludźmi, którzy są jak najbardziej łagodni i łatwi do współżycia, a jak najmniej z niespokojnymi i kłótliwymi. Z tej chęci zrozumienia drugiego człowieka rodzi się dobroć i łagodność.
Idźmy dalej. Błogosławieni są ci, którzy są głodni sprawiedliwości. Chciałbym tutaj powołać się na swój przykład. Pewnego razu jeden z moich współbraci był bardzo głodny mojego upokorzenia. A święty Paweł mówi: nakarm swojego współbrata, nakarm swojego brata. Może jest głodny twojego upokorzenia. Daj mu to. Klęknij przed nim i weź całą winę na siebie. Nakarm swojego brata. Nakarm so- swoją współsiostrę. A potem idź do konfesjonału i wyznaj swoje grzechy, żeby twój brat już nigdy więcej nie chodził głodny, nawet jeżeli jest głodny twojego upokorzenia. Dalej Jezus mówi: błogosławieni miłosierni, czyli ludzie mający serce na dłoni. Często mylimy miłosierdzie ze sprawiedliwością. Danie datku na biednego to sprawiedliwość. Miłość bliźniego to sprawiedliwość. Uczciwość w wypełnianiu obowiązków to sprawiedliwość. Czym zatem jest miłosierdzie? Oddanie ostatniego grosza to miłosierdzie. Miłość nieprzyjaciół to miłosierdzie. Strata na własnym, aby inny miał więcej ode mnie, to miłosierdzie. Elżbieta Cherezińska, opisując kiedyś życie zakonne, napisała bardzo bolesny tekst, który właściwie może być dla nas rachunkiem sumienia. Pisze tak. W klasztorze reguły miłosierdzia są często tylko głoszone. Jak się lepiej przyjrzeć, w życiu nikt ich nie stosuje. Zakonnicy są wobec siebie okrutni i złośliwi, a nowicjusze wypracowali doskonałą wręcz obojętność na siebie wzajem. Nauczyciele wobec uczniów są surowi. Nikt się nad nikim nie rozczula. Dyscyplina i głód. A o miłosierdziu psalmy śpiewają. Mój Boże, jak ostro brzmią te słowa, śpiewać psalmy o miłosierdziu i nie mieć miłosierdzia dla innych. Wreszcie błogosławieni są ludzie czystego serca. Błogosławiony jest ślub czystości, który jest zapowiedzią świata nadprzyrodzonego. Czysty jest ten, kto ogląda Boga. W czystym spojrzeniu Jezusa rodzi się moja czystość, ale nie w sensie doskonałym, bo przecież czysty jest tylko Jezus. Ja jedynie staram się być czysty. Dziewiczość oznacza trzymanie w ręku zapalonej lampy, oczekiwanie na pomoc z nieba, zaproszenie na spotkanie z oblubieńcem.
Na jednej z modlitw Jezus powiedział mi: zawsze będę strzegł Twojego serca, nawet gdyby to oznaczało, że moje musi przestać bić. Zawsze będę strzegł Twojego serca, nawet gdyby to oznaczało, że moje musi przestać bić. Moje drogie siostry, wreszcie błogosławieństwo pokoju. Błogosławieni są ci, którzy miłują pokój. Zakon nie może być siedliskiem zbójców i zawistników, podżegaczy do kłótni, miejscem obmów, oszczerstw i kłamstw. Jak wiele krzywdy możemy sobie w ten sposób wyrządzić. Zrozumienie, także zrozumienie drugiej współsiostry i współbrata, niesie wzajemny szacunek i przyjaźń, a przyjaźń niesie pokój i dobrobyt. Rozwijają się tylko te zakony, które wewnątrz siebie przyjaźnią się. Jeżeli współbracia czy współsiostry się nie przyjaźnią, to wtedy i zakon nie będzie się rozwijał. Wreszcie po ośmiu błogosławieństwach następuje dziewiąte błogosławieństwo, które w dziwny sposób nie weszło do kanonu ośmiu błogosławieństw. Ale może nie dlatego, że jest nieważne, ale jest podsumowaniem wszystkich poprzednich. Otóż błogosławieni są ci, którzy są prześladowani. Są dwa rodzaje prześladowania. Ze względu na mój grzech i ze względu na Jezusa. Jeżeli jestem prześladowany ze względu na mój grzech, to bardzo dobrze. Muszę się nawrócić, zmienić myślenie. A jeżeli jestem prześladowany ze względu na Jezusa, to jeszcze lepiej, bo wtedy mam prawo do tego, żeby się cieszyć, bo nagroda dla osób konsekrowanych odłożona jest wielka w niebie. Dzięki prześladowaniu stajemy się prorokami, którzy zmieniają ten świat. A zło nam nie odpuści, bo wszystkie systemy totalitarne zaczynają od likwidacji życia zakonnego. Czy była to rewolucja francuska w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym, faszyzm, komunizm? Ktoś zapyta, co im przeszkadzają zakonnicy zamknięci w klasztorach? Ano przeszkadzają im, bo są wielkim wyrzutem sumienia, że zło można nazwać złem, dobro można nazwać dobrem, że człowiek może żyć dla Boga, a nie tylko dla ideologii, że człowiek zdolny jest do tego, żeby wznieść swoje myśli ku Bogu. Tacy ludzie są niebezpieczni, dlatego zło ich nienawidzi.
Moje drogie siostry, chciałbym, żebyście w ramach medytacji nad tym fragmentem Ewangelii zadały sobie trzy pytania. Po pierwsze, jakie jest moje źródło życia zakonnego? Jakie są moje motywacje? Dlaczego jestem w zakonie? Pytanie drugie, jak praktycznie realizuję swoje życie zakonne? Czy za tą myślą idą jakieś konkretne postanowienia, wytrwanie w powołaniu? Wreszcie trzecie pytanie, co w zakonie jest moim błogosławieństwem, a co moim przekleństwem? Jakim błogosławieństwem jestem? Czy jestem miłosierny, sprawiedliwy, ubogi w duchu, prześladowany? Jaki jest mój charyzmat w charyzmacie? Wzywam nad wami, drogie siostry, obecności Ducha Świętego, aby prowadził was przez tajemnicę życia zakonnego, życia zakonnego, które nierozerwalnie związane jest z krzyżem. Życzę wam owocnej medytacji. Amen.